Niech moc będzie z wami, a like z tym filmem. Jasną stroną ulicy idźcie, wydając suba mi. Wybaczcie. W przeciwieństwie do materiału z Red Dead Redemption dwa sprzed tygodnia, dzisiaj nie mogę się pochwalić równie fajnym i adekwatnym do omawianej gry strojem. Ale serio, szlafrok? Jednak jak na nowy format przystało w dniu dzisiejszym, oprócz przedstawienia wam swojego podejścia do upadłego zakonu, opowiem wam trochę ogólnie o swoim podejściu do uniwersum Gwiezdnych Wojen. Nie jestem ani jego fanatycznym miłośnikiem, ani tym bardziej zagorzałym hejterem. Ot czysta neutralność z kategorii z przyjemnością zobaczę, ale pieśni na ten temat pisał nie będę. O tyle, o ile twory wyobraźni George'a Lucasa pod kątem fabuły i bohaterów ujmowały mnie bez reszty, tak cała otoczka audiowizualna, lasery, dziwne, momentami odpychające rasy, pokraczne opancerzenie czy zbyt przesadne momentami podejście family friendly. To nie była moja bajka, jednak absolutnie wszystko się zmieniło, gdy światło dzienne ujrzał Łotr jeden, którego to uważam za absolutne mistrzostwo świata. Z szokującym finałem zgrabnie łączącym piękno scenerii z teatralnym dramatem. Czy serial Mandalorian, który przypomina klasyczną grę R P G na zlecenia i nagrody z intrygującą tajemnicą w tle. Co łączy te dwa dzieła? Wyraźnie odczuwalnie mroczniejszy, bardziej dorosły i bezpardonowo brutalny klimat. Wszystkiemu jednak, co kojarzy się z Gwiezdnymi Wojnami, i czy są to filmy, seriale, gry, komiksy czy książki, nie można odmówić jednej rzeczy. Uczucia uczestnictwa w prawdziwej przygodzie. Przygodzie z takim rozmachem i lore, że światowa fascynacja na punkcie Star Warsów przestaje kompletnie dziwić. Chociaż nie, czekajcie, były jeszcze kultowe kosmiczne jaja. W myśl gatunków dzieł science fiction zawsze było mi bliżej do światów StarCrafta czy chociażby Mass Effecta. Nie zmienia to jednak faktu, że w takie kotory bądź odsłonę online bawiłem się po prostu wyśmienicie. Koło pełnokrwistego er pe gie nigdy nie przejdę obojętnie. Czego myślę swojego czasu dałem dowód w ramach specjalnego odcinka Sentymentalnie przez gry. Wybaczcie, po prostu muszę przytoczyć jeszcze raz ten wstępniak. Serdeczna tarcza, kochani, zdajecie sobie na pewno sprawę, ile wysiłku, czasu i nakładów finansowych kosztuje mnie każdy odcinek Sentymentalnie przez gry. Przez ten odcinek budżet na rekwizyty został, mówiąc delikatnie, rozwalony. Pomijam już kwestię nakładu sił i czasu. Na szczęście po wielu kredytach i wielu tygodniach przygotowań mamy efekt. Uważam, że miażdży.
Przechodząc do meritum, Star Wars Jedi Upadły Zakon. Star Wars Jedi Upadły Zakon to wreszcie porządna gra o Gwiezdnych Wojnach od lat. Nie jest to może wymarzony KOTOR trzy, ale studiu Respawn Entertainment w żadnym wypadku nie można zarzucić, że nie stanęli na wysokości zadania. W skrócie, grę można by określić takim Uncharted albo męskim Tomb Raiderem w świecie Gwiezdnych Wojen. Od mistrzowsko zrealizowanej mechaniki zręcznościowej w odniesieniu do elementów platformowych, iście filmowej rozrywki pełnej widowiskowych scen, przez zagadki środowiskowe w ramach satysfakcjonującej eksploracji, urozmaicające zabawę elementy R P G oraz system modernizacji naszego sprzętowania. Audiowizualny przepych oddający klimat całej sagi. Wreszcie świetnie zrealizowana walka mieczem świetlnym i używanie mocy. Mówiąc krótko, wszystko stoi tutaj na równym, bardzo porządnym poziomie. Momentami irytował mnie tylko fakt, że przez Camerona Monaghana cały czas widziałem w głównym bohaterze Jokera z Gotham. Mimo jednak całego tego pakietu wachlarzyska superlatyw, nie jest to jeszcze to, na co czekam. Jak już wcześniej wspomniałem, sytuacja podobna do Władcy Pierścieni i Śródziemia. Tutaj również wyglądałbym pełnoprawnego, wielkiego z wiedźminowskim rozmachem er pe gie. Właśnie coś w stylu Kotora Trójeczki. Reasumując, grę polecam z czystym sumieniem. Zwłaszcza jeśli zawsze marzyliście o zostaniu Jedi i to w środowisku gry, która po prostu robi to dobrze. Dobrze od czasów doskonałego i kultowego Star Wars Jedi Knight Jedi Academy z dwa tysiące trzeciego roku. Dziękując ślicznie za uwagę, prosiłbym Was o podanie w komentarzach Waszej ulubionej gry w uniwersum Gwiezdnych Wojen. Tarcza!